Sala Oleskiego Domu Kultury na jeden wieczór zamieniła się w filharmonię rodem z Wiednia. Noworoczna atmosfera, elegancja i dźwięki muzyki klasycznej. Tak rozpoczął się koncert noworoczny w Oleśnie.
Jest to piękne spotkanie takie z, z sztuką, z muzyką z najwyższej półki.
Staramy się, żeby to wydarzenie przyciągało tutaj ludzi nie tylko z Olesna, ale i z okolic i myślę, że ta muzyka poważna, coś z czego bardzo się cieszę, że jest tak pozytywny odbiór, jest dosyć rzadko u nas grana, dlatego też osoby, które ją lubią, przybywają tłumnie.
Na scenie wystąpiła Książęca Orkiestra Symfoniczna. Całość poprowadził dyrygent Marek Kudra, nadając koncertowi rytm i wyjątkowy charakter.
W pierwszej części usłyszymy wybór dzieł symfonicznych różnych kompozytorów, Saint-Saënsa, Straussa oczywiście, a w drugiej części usłyszymy utwory Wojciecha Młynarskiego w opracowaniach Przemysława Michalaka.
Między innymi jeszcze w Zielone gramy, Nie ma jak u mamy, w Polskę idziemy i kilka jeszcze niespodzianek, które mam przyjemność wykonywać.
Sala wypełniła się po brzegi, a publiczność nagradzała muzyków gromkimi brawami.
Mamy też taką namiastkę wielkiego świata, a więc to, co możemy słyszeć pierwszego stycznia w Filharmonii Wiedeńskiej. Te same utwory możemy usłyszeć także w Oleśnie. Także jest to wielka, wielka gratka dla melomanów oleskich.
Koncert stał się muzycznym powitaniem nowego roku. W Oleśnie to już tradycja, że styczeń zaczyna się w rytmie klasyki i ponadczasowych melodii. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty przywitano dźwiękiem orkiestry i wspólnym przeżywaniem kultury.